Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Gościem programu jest dziś Renata Granowska, wiceprezydent Wrocławia, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Szczególnie dzisiaj witam kobiety i mężczyzn, którzy nas wspierają.
No właśnie, pani prezydent, od, od sześciu, siedmiu dni tak naprawdę strajki w całej Polsce po decyzji Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji. Przypomnijmy, Trybunał uznał, że aborcja, gdy zachodzi prawdopodobieństwo ciężkiego, nieodwracalnego upośledzenia płodu, jest niezgodna z konstytucją. Ludzie wyszli w reakcji na te decyzje na ulicę. Te strajki przybierają na sile. Spodziewała się Pani takiej reakcji?
Nie wiem, czy to jest kwestia spodziewania się takiej reakcji. Reakcje są bardzo spontaniczne, reakcje mają wiele emocji, niestety, a, i mam nadzieję, że będą trwały, tak? Niestety to, co wczoraj Kaczyński powiedział i nawoływał, dał przyzwolenie tak naprawdę do wojny domowej, powoduje, że myślę, że to będzie bardziej nasilone. Wychodzą w zasadzie dzieci, wychodzi młodzież, bo dotyczy to w dużym stopniu tych młodych kobiet, tak?
Mhm.
Ja już jestem mamą dwójki dzieci, ale również mam córkę, która pewnie lada moment będzie w ciąży, będzie miała dziecko, więc dotyka to bardzo mocno e, młode kobiety, które są przed e, zostaniem mamą. E, dotyka to również mężczyzn, ale myślę, że tak, myślę, że to, co, to, co będzie w piątek, tak, Warszawa wszystkich nas wzywa, myślę, że w, w miastach i małych miasteczkach bardzo się cieszę, że w takich naprawdę małych, małych miejscowościach kobiety wychodzą i manifestują. Niestety jesteśmy narażone, jesteśmy narażeni na to, że naprzeciwko nam wystawia się policję, wystawia się już żandarmerię wojskową. Wie pan, w piątek, kiedy byłam na tym spacerze, na tym proteście, a policjanci wręcz śmie- śmiali się w twarz nam. Ja mówię, po co wam panowie taka broń? Do kobiet z brońmi. A co? A to pani przeszkadza? Słowa są ogromne, ale chciałam panu coś podarować. Tutaj pokazuję. A dziewczyny, pierwsze piętro, hala targowa, biżuteria, dziewczyny rozdają. Ja też mam tutaj, niech to też będzie symbolem, pan redaktor, mam nadzieję, sobie wepnie w, w, w marynarkę.
Dziękuję bardzo.
A wracając do tego, no chociażby, chociażby taki podział znowu się zrobił, tak? E, Kościół się w to strasznie mocno zaangażował. E, młodzi ludzie dzisiaj chociażby, studenci o trzynastej.
Ale to za chwilę, ale pani, pani prezydent, każda, no właśnie, bo jednak każda władza w takim momencie, kiedy dochodzi do takiej skali strajku, powinna wyciszać emocje, a pani mówi, że to wystąpienie to takie nawoływanie do wojny domowej.
O, tyle, tyle słów, tyle emocji. Nie no, absolutnie, no, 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 no absolutnie Kaczyński, Kaczyński to, co wczoraj zrobił, to wezwał swoich bojówkarzy, wezwał ludzi e, typu pan Międlar i, i, i nacjonalistów do tego, żeby e, po prostu stanęli i, i, i walczyli z, z ludźmi, którzy walczą o swoje prawo, o prawo wyboru, tak?
Wystąpienie, wczorajsze wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego.
Bo w tej chwili jest aborcja tym tematem, ale tak naprawdę zostaliśmy, zostaliśmy pozbawieni jakiegokolwiek wyboru. E, mówię, miesza się w to religię, kult, kościół. E, ludzie są strasznie na siebie mm, e, źle nastawieni, tak? Bo używamy już w tych protestach słów, e, mówią, że wulgarnych, ale grzeczne już byłyśmy, e, wystarczy. Nikt nas wtedy nie chciał słuchać. To, co wyczynia pani Gądek, to, co wyczynia Kaczyński, to, co się dzieje w całym kraju, pokazuje jednak, że ta era się kończy. Boję się jednej rzeczy. Boję się, że takie właśnie nawoływanie Kaczyńskiego i całej tej świty i pani Przyłębskiej e, doprowadzi jednak, może doprowadzić, oby nie, do bardzo tragicznych e, sytuacji.
Mhm.
Już nie chciałabym mówić o, o, o tak jak to było kiedyś, o tym, że będzie na ulicy niestety dużo ofiar i to bardzo poważnych ofiar.
Mhm.
I apeluję, żebyście przestali tak się zachowywać, żebyście absolutnie przestali nawoływać Polaków, żeby stanęli przeciwko, przeciwko sobie, tak? I cisną się bardzo mocne słowa na usta.
Te mocne słowa padają na ulicy podczas protestów z ust i starszych, i młodszych.
Nie mamy już innych, nie, nie mamy już innych słów, panie redaktorze.
Pani to w żaden sposób nie przeszkadza, mają do tego prawo młodzi ludzie i starsi?
Mają do tego prawo, mogą krzyczeć co chcą, mają do tego...
To oddaje emocje, jakie są dziś w społeczeństwie?
Ja myślę, że, ja myślę, że tak jak pan Frasyniuk powiedział, że to już nie jest wulgaryzm, tylko to jest slogan po prostu, który stał się jakimś hasłem w tej chwili, hasłem politycznym, hasłem pokolenia, w zasadzie wielu pokoleń.
Mhm.
Nic tak nie połączyło pokolenia. Proszę zobaczyć zasięgi, jakie e, chociażby to ma, do, dotarły do młodych ludzi, tak? Nigdy nie było tylu młodych ludzi, młodych dwudziesto-trzydziestolatków. E, Im nie wolno zakazać, e, zwłaszcza w takiej sytuacji, kiedy mamy się bronić i chronić przed pandemią, która jest. E, Francja, Hiszpania powoli się zamykają, tak? I, i, i Polska, i Polska też nie jest dzisiaj osiemnaście, prawie dziewiętnaście tysięcy zakażeń, a jednak powinno dać dużo refleksji temu, co się dzieje, tak? Po prostu przestańcie się wtrącać. Mówimy o ochronie świątyń, mówimy o dewastacji, o wandalizmie. Żeby była jasność, ja nie jestem za aborcją, która ma być um, sposobem na antykoncepcję, tak?
Mhm.
To nie jest tak. Natomiast e, jeżeli mówimy o ochronie świątyń, nasze ciała są naszymi świątyniami. E, I jeżeli dokonuje się na nich gwałtu, to to jest karalne. Jeżeli dokonuje się na nich tortur, to to jest karalne. Więc dajcie spokój. Dzisiaj czytałam list młodej lekarki z Legnicy, opublikowany w, w mediach, która mówi, że to jest w ogóle niezgodne z ich, z przysięgą chociażby lekarską, która ma ulżyć w cierpieniu, zarówno tym psychicznym. Dużo wątków, panie redaktorze, jest natomiast
To jakie w takim razie jest Pani zdaniem wyjście z tej sytuacji, bo jak słyszymy, najpóźniej w poniedziałek orzeczenie Trybunału ma zostać opublikowane w Dzienniku Ustaw, no i wejdzie wtedy w życie.
Trybunału jakiego? Trybunału Konstytucyjnego, który jest pseudotrybunałem, tak, który ma sędziów wybranych bezprawnie. W ogóle prawa nie ma już w Polsce. Jakie jest wyjście? Chyba wyjście jest takie, żeby pan Kaczyński i, i cały rząd po prostu podał się do dymisji. Dajcie już spokój Polsce, dajcie już spokój Polakom. Pozwólcie nam normalnie żyć, pozwólcie nam przetrwać pandemię, pozwólcie nam żyć w, tak, żeby otworzyć w końcu młodzież, społeczeństwo na normalność. Przywróćmy jednak to, no, co, co przez prawie trzydzieści lat było.
To główny postulat strajku kobiet.
Tak, ja jestem absolutnie za tym. Po prostu wystarczy. Idźcie już sobie na emeryturę. Ja bardzo jestem za tym, żeby po prostu takich bardzo ortodoksyjnych polityków, nie będę już wymieniać z nazwiska, bo jest ich bardzo wielu, pozbawić nawet praw obywatelskich później. Strasznie mocno wchodzą i, i w, w, próbują wdepnąć po prostu w życie wielu z nas, zabierając nam naprawdę wybór.
Mhm. Ale myśli Pani naprawdę, że rząd jest w stanie podać się do dymisji?
Nie, nie myślę, ale jesteśmy w stanie ich do tego zmusić. Wie pan, jest takie, jest taki mm, polski raper, e, śpiewał e, o kobietach e, i śpiewał tak, to co już zostało im powiedziane, na zawsze zapamiętane. Więc kobiety nigdy nie zapominają tego. E, więc myślę, że, że, że te słowa powinni sobie wziąć do serca i do głów, jeżeli mają w ogóle w tych głowach cokolwiek. E, kobieta raz, jeżeli coś usłyszy, na zawsze to zapamięta.
A zastanawia się Pani, je, jeśli oczywiście do tej dymisji rządu nie dojdzie, to co dalej?
Myślę, że siła jest w tej chwili w ludziach, tak? Ja myślę, że w pewnym momencie od Kaczyńskiego zaczną odchodzić, mam taką nadzieję, mądrzy ludzie, Ludzie, którzy w pewnym stopniu nawet się przestraszą, tak, tego, co robią, że do, dotrze do nich to. Ale myślę, że siła kobiety, panie redaktorze, jest bardzo mocno w domu. Siła kobiety, y, przecież ci wszyscy policjanci, ta żandarmeria, to są mężczyźni. Myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach w domach mają żony, matki, córki. Więc w tym nasza siła, szanowne panie, żeby tych panów, którzy w tej chwili na rozkaz wychodzą i próbują nas zastraszyć, zatrzymać, poszarpać czasem, e, czasem użyć tej agresji, e, powinni w domu usłyszeć od nas, od kobiet, e, przestańcie, nie róbcie tego, zatrzymajmy ich w domach.
Mhm.
I też do, do, apeluję o to, tak? Tak jak mówię, siła kobiety też jest w domu, więc zatrzymajcie.
Mhm. Dzisiaj strajk pod hasłem nie idziemy do pracy. Pani, pani dzisiaj nie poszła do pracy?
Nie, wzięłam pierwszy raz w życiu urlop na żądanie. Napisałam wczoraj do swojego szefa es em es-a, że biorę urlop na żądanie. Absolutnie mnie zrozumiał, napisał okej, tak? Więc dużo kobiet na pewno bierze takie urlopy i, i jest też solidarnym, tak? Ale dzisiaj też jest...
Bo my rozmawiamy tuż przed tym początkiem strajku środowego, przed początkiem protestów.
Mm,
O dwunastej uczniowie ruszają spod swoich szkół protestem do centrum Wrocławia. O trzynastej przełączają się studenci, o godzinie osiemnastej wielka masa krytyczna, do której dołączają przedsiębiorcy, właściciele lokali gastronomicznych, przynajmniej takie są oczywiście zapowiedzi. Błyskawice ponownie wyjeżdżają na, na ulicę, więc kolejny dzień protestów przed nami.
tak, kolejny dzień protestu przed nami, codziennie jest nas coraz więcej. Dołączają do nas faktycznie, dołącza do nas faktycznie młodzież szkół wrocławskich, to są licealiści. E, trzeba ich wspierać bardzo mocno, trzeba im też bardzo mocno tłumaczyć, e, o co walczą, trzeba ich uświadamiać, ale myślę, że e, taka masa, tak, młodzieży, przedsiębiorców, e, e, kobiet, mężczyzn pokazuje jednak siłę i mam nadzieję, że nie będzie musiało dojść do przelewu krwi na naszych ulicach, żeby rząd faktycznie podał się do dymisji, odpuścił Polsce, e, odpuścił te wszystkie bzdury i te wszystkie słowa i te wszystkie czyny i to bezprawie, które w tej chwili e, panuje w, w, w Polsce. Ja dzisiaj jeszcze wiem, że w Berlinie pod Bramą Brandenburską wspierają nas dziewczyny, Polki i nie tylko w tych protestach, więc też mocno trzymam kciuki i to mam nadzieję, że rozleje się na tyle ten bunt, ten protest, te spacery, że to nam bardzo mocno pomo- pomoże.
Mhm.
Dziękujemy za, za wsparcie i dołączajmy się do tych postulatów kobiet.
Znakiem strajku kobiet jest znak błyskawicy porównany przez marszałka Ryszarda Terleckiego do symbolu Hitlerjugend, do symbolu S S. To taka zaczepka, prowokacja?
Ogromna prowokacja, totalna prowokacja. To chyba też warto, właśnie, <laughs> no,
Czy też nie, czy po prostu zwykła nieznajomość?
Nie wiem, czy nieznajomość, ja to potraktowałam jako prowokację do dalszych zachowań w Sejmie, tak, i do tego, co Kaczyński powiedział wieczorem. Natomiast tak mi się przypomniał z trzydziestego trzeciego roku konkordat podpisany przez Hitlera i przez biskupów niemieckich, tak, tam oni podpisali, że mają możliwość kultu religijnego, ale bezwzględnie będą słuchać państwa, więc myślę, że tutaj sytuacja jest bardzo podobna.
Mhm.
Porównywanie nas do faszystów i do kogoś, kto nie wie, co robi i chce pójść naprawdę na wojnę, jest bzdurą, totalną bzdurą. A tak dla pana Terleckiego to polecam Ewangelię dla niewierzących, niech to będzie przypowieść, tak? Ale jest taka Ewangelia świętego Marka, jak mm, Jezus wchodzi do świątyni, a tam jest przekupstwo, pieniądze, handel i po prostu wszystkich ich z tej świątyni wyrzuca. Mówi, że świątynia jest po to, żeby się modlić i kultu religijnego. Zostawmy wszystko, rozdzielmy Kościół od państwa, nie mieszajmy tego, bo myślę, że największe konflikty były właśnie na tym tle i doprowadzały do największych tragedii, więc pan Terlecki może sobie włączyć internet, jeżeli ma taką możliwość i potrafi, a jak nie, to niech poprosi jakiegoś młodego człowieka i naprawdę poczyta, może nie będzie mówił takich, takich totalnych bzdur.
Pani prezydent, a gdzie w tym wszystkim jest epidemia, bo, bo koronawirus codziennie zabija setki Polaków, niszczy polską gospodarkę i tych zakażeń z każdego co, co, codziennie mamy niestety coraz więcej.
No, epidemia jest, epidemia jest między nami, tak? I też proszę zobaczyć, że wszyscy ludzie, którzy idą w tych marszach, mają maseczki, próbują zachować dystans i zachowują ten dystans. I myślę, że tak naprawdę ta epidemia, pandemia została pozostawiona przez rządzących samej sobie. Zamyka się lokale gastronomiczne, zamyka się kluby fitness, zamyka się wszystkie branże, które, z których ludzie po prostu żyją, a nie zamyka się kościołów, więc kolejny absurd. Dajmy ludziom też wybór, ale jeżeli zamykamy i robimy lockdown, to traktujmy wszystkich równo, a nie według właśnie własnych wartości, bo każdy ma swoje wartości i każdy niech te wartości swoje nosi w sobie i ma prawo wyboru i, i, i dla każdego niech te wartości będą święte, bo tak naprawdę mm, wolność człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. I jeżeli nie potrafimy tej granicy zachować, a na pewno nie potrafią zachować jej rządzący, zajmijcie się właśnie, no już tylu jest pacjentów właśnie pod respiratorami, miejsc we wrocławskich szpitalach już w zasadzie nie ma. Za chwilę będzie listopad i to będzie bardzo ciężki miesiąc, więc chociażby z tego powodu to powinno wszystko ulec zostać zniwelowane. Natomiast myślę, że Kaczyński się już absolutnie nie cofnie i to, co zrobił wczoraj, spowoduje, że ludzie tak czy siak będą protestować, będą krzyczeć, będziemy się buntować. Ja również.
Tyle Renata Granowska. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia dla Pani i dla Państwa.
Również.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, widzimy się dzisiaj.
Do zobaczenia.